A moim hobby to jest bibliografia. Jestem bibliofilem zamiłowanym. Niezależnie od tego, sam uczę własne dzieci. To mój synek jeden i drugi jest w tej chwili chyba 23 dzieci uczonych w Polsce tym sposobem. To się nazywa edukacja domowa. Także oni po prostu mają ze mną lekcje w domu, ja ich wszystkiego uczę od początku do końca. Także nie chodzą do szkoły na lekcje, są przypisani tylko do szkoły. Natomiast dwa razy w ciągu roku mam taki sprawdzian z poznanego materiału. To jest sprawa wielu wątków. To jest kwestia oczywiście lepszego kontaktu, bo jednak jak dziecko jest dłużej z rodzicami, to ta więź się tworzy naturalnie. Druga sprawa, ja nie jestem taki entuzjastą jak pani mister Hall posyłania sześciolatków do szkół, bo sądzę, że jest to zdecydowanie za wcześnie. I uważam, że szkoła byle jak w tej chwili uczy. Szkoła przede wszystkim nie uczy postawy moralnej, kręgosłupa moralnego. No co z tego, że tam dzieci trochę nauczy jakichś wiadomości, ale ona nie uczy życia, etyki nie uczy. Tego nie ma w szkołach.
Nadmierna prędkość zwiększa ryzyko wypadku. Większość kierowców uważa, że ograniczenia prędkości są niepotrzebne. Okazuje się jednak, że mogą one uchronić nas przed poważnymi konsekwencjami. Polskie drogi należą do najniebezpieczniejszych w Europie, a nadmierna prędkość jest numerem 1 na liście przyczyn wypadków drogowych ze skutkiem śmiertelnym. Wykonywanie podczas prowadzenia samochodu innych czynności jest niebezpieczne dla kierowcy i pozostałych uczestników ruchu drogowego. Niedostosowanie prędkości do warunków ruchu jest najczęstszą przyczyną groźnych wypadków. Nadmierna prędkość jest szczególnie niebezpieczna w terenie zabudowanym, dlatego niemal 50% śmiertelnych ofiar wypadków drogowych to piesi. Wymuszenie pierwszeństwa przejazdu i nieprawidłowe wyprzedzanie w połączeniu z nadmierną prędkością niemal zawsze prowadzi do tragedii.
W naszym cyklu Eksperyment Życie pokazaliśmy zaledwie kilka niebezpiecznych sytuacji na drodze. Życie masz tylko jedno. Pamiętaj o tym, naciskając gaz. Jedź rozważnie. Przyłącz się do akcji Orlen Bezpieczne Drogi.
Z 200-hektarowego terenu inwestycyjnego pozostało jeszcze do wykorzystania dla inwestorów z różnych branż 80 hektarów. Oferuję pełną obsługę w media, szczególnie w energię elektryczną w nieograniczonej niemalże ilości i obsługę telekomunikacyjną. Zapraszam do współpracy, Leszek Mirkowicz.